Cześć, z okazji 2000 subskrypcji, tak jak zapowiadaliśmy na Twitterze, organizujemy konkurs. Tym razem nagrodami podzielimy się z Wami wraz z firmą TP-LINK, bo oni przysłali jakieś gadżety dla Was. No i najpierw zasady. Mati, proszę bardzo.
Zasady są bardzo proste. Wystarczy, że pod tym materiałem dodacie komentarz, w którym napiszecie, jak dostaliście się na nasz kanał, czy ktoś wam o tym powiedział, czy nas poznaliście z jakiejś recenzji, jakiegoś filmu, z jakiegoś forum i tak dalej. To jest tylko jedynie komentarz i to, jak się tutaj dostaliście.
Dokładnie. Oczywiście dajcie łapkę też w górę na tym filmiku oraz bądźcie subskrybentami naszego kanału. No i skomentujcie, tak jak Mati powiedział. Do wygrania są 3 zestawy gadżetów od TP-Linka. Mamy tutaj taki oto kubek termiczny. Proszę Mati, prezentuj. Mamy długopis, który jest jednocześnie takim laserkiem, tutaj Wam poświecę. Laserkiem jest latareczka oraz rysik. No i tu jest ten długopis, to jest druga sprawa. Mamy także taki zestaw multitool. To jest bardzo fajna sprawa, bo myślałem, że to jest po prostu taki większy długopis, ale nie. Tu się to odkręca, wysypuje się i mamy tutaj różne narzędzia, także jak ktoś coś majstruje przy swoich smartfonach, naprawia, wymienia, no to jest jak najbardziej w porządku. No i na koniec mamy jeszcze taki oto notes, też z TP-Linka. Tutaj możemy różne zapiski sobie robić, mamy też tutaj kalendarz. Także jakbyście chcieli na przykład jakieś ściśle tajne projekty, no to jest idealne po prostu. Mati, co sądzisz o tym?
Dokładnie. Ja powiem wam, że byłbym bardzo zadowolony z takich nagród i myślę, że wy również będziecie.
Tak jest. Wysyłamy Wam to pocztą, tak jak ostatnio. 3 osoby wybieramy z komentarzy, także piszcie, zapraszamy. A i jeszcze jak będziecie na IEM-ie, bo to jest przed IEM-em nagrywane, to będziecie mogli nas spotkać. Konkretnie mnie, bo Mati nie może akurat w tym czasie, ale jak będziecie na IEM-ie, to myślę, że jest szansa, jeśli ktoś będzie, żeby się spotkać. Także serdecznie zapraszamy, podchodźcie, nie ma problemu. No i to wszystko, no nie?
Dokładnie.
Czołem!
Czołem!